Witam wszystkich z wielką serdecznością. Już mnie dawno nie było na antenie, dlatego ja dzisiaj pokażę wam taką potrawę ekologiczną, domową, pyszną na niedzielny obiad. A mianowicie wszystko tu jest ekologiczne. Ziemioki, buroki ćwikłowe do tego, mizeria, no i kotlet z takiego indora w domu wychowanego na chlaniu ekologicznym. Także jak się wpakuje w siebie taki obiad, to będzie trzymał aż do wieczora. To polecam taki obiad. Ja będę jadł i będę mówił, jak się to gotuje. Buroki to widzicie, to się C na drobnym torku doprawię do smaku. Mizeria, no to <laughs> chyba każda gospodyni wie. I nawet chłop jak się to robi, to nie będę tłumaczył. Ziemioki to to samo. Należy dobrze pomaścić, nie zapomnieć. Najlepiej ekologicznym masłem, wtedy będę dobry. Sosik taki. To są te ekologiczne grzyby nawet z mojego lasu. <laughs> Jakby było jeszcze lepiej, o, borowiki tegoroczne. Podsmażam. Później dolewam do tego wody. Jeszcze się gotuje, cebulki doprawiam do smaku. I to zaprawiam śmietaną i jest taki pyszny sosik. No i ten kotlet. To jest z indora takiego, taki indur, co się chowa najlepszy, to jest taki o do piętnastu kilo. On wtedy nie jest stary, mięsko jest. Mięsko jest miękkie, jest pyszne. I to się robi jak świjski wieprzowy kotlet z wieprza, tak samo. Należy pokroić w kawałki, rozbić, rozciachać mięcho młotkiem do tego, doprawić. I oto doprawiam solą, pieprzem, dodam jeszcze jakiś tam przypraw różnych typu W. No i czosnek, bo ja lubię czosnek na przykład i to dodaje smaku, ale nie każdego lubi. To, no i smaży się to normalnie na patelni, na oleju, ale ja to smażę na smolcu takim, o, z, jak się na przykład świnie bije, to zostaje taki smolec, to później jest on przydatny. Także polecam taki obiad dla całej rodziny. Na pewno jak zjecie, to wszyscy będą zadowoleni i radzi, że dobro gospodyni to gotowała. gotowała. Jeszcze raz polecam. Życzę wszystkim smacznego i przyjemnej niedzieli życzę. Do usłyszenia. Do następnego mojego następnego odcinka. Dziękuję.